Dobra, ja sobie odpaliłem nagranie.
No to też.
No to robisz przywitanie, bo ja się witałem z live.
Ty się witasz teraz.
Ja się witałem z live'em!
Co mi to obchodzi? Ja się ostatnio dwa razy witałem.
Oj, wprawisz się, bo dawno nie nagrywałeś.
No nie.
Nic ci nie będzie. Dobra, siemano wszystkim, z tej strony Mister, z drugiej strony jest ze mną Ultrax. Gramy sobie znowu w Terrarię. Przepraszamy, że dawno nie było odcinków, ale po prostu nie mieliśmy czasu, a raczej Murzynałek nie miał czasu, ponieważ był zajęty sprawami prywatnymi. Także tak, szkoła dokładnie, jest debilem, musiał się uczyć.
Szkoła.
Dobra, no żartuję. <clears throat> W każdym bądź razie <clears throat> tak, live'a mam z kamerką.
Z kamerką masz? A.
Ja sobie nagrywam teraz materiał oczywiście na live'ie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może i sobie oglądnąć starsze nagranie archiwum.
Archiwum.
Oczywiście nie podam go, musicie sami sobie odszukać. Jeżeli ktoś go nie odnajdzie, no to ma pecha. Prosiłbym, żeby nie podawać linków w opisach na YouTube, ponieważ będę je kasował. Także jeżeli ktoś jest leniwy, mówi się trudno, a my bierzemy się do roboty, ponieważ mamy dużo rzeczy do zrobienia i dużo rzeczy do ogarnięcia, także miejmy nadzieję, że to się nam uda zrobić jak najszybciej.
Po pierwsze, zrób najlepiej ten. Kopiarkę skrzynek, to raz, dwa. <laughs>
<laughs> Okej, postaramy się wam pokazać, jak wygląda kopiarka skrzynek, ponieważ to robiłem ostatnio na live'ach. Ludziom się spodobało, nie, oczywiście nie wszystkim, ale niektórzy byli zachwyceni, że coś takiego istnieje. Wiesz co? Aha, mamy jakiś hajs w ogóle?
Ja mam 9 golda w skarbonce.
Ja muszę zobaczyć, ile mam gold. <laughs> Mam 14 silvera.
Ja mam, czekaj, ja mam tak. What the fuck, ty to czekaj, to ja będę mógł ten silver przerobić na golda. To ja sobie to pozabieram wszystko.
Potrzebujesz jakieś złote narzędzia, które tu są? Chyba nie.
Nie.
Dobrze, to ja sobie te złote narzędzia wezmę i wszystko posprzedaję. Mam nadzieję, że nie jesteś zły.
Nie. Już mam 2 golda kolejne.
To dobrze. Na czym?
No sprzedałem 100, 200 golda.
Ale ty jesteś cheater. Jak 200 golda sprzedałeś?
Haha. Normalnie. Znaczy 200 tego. Silveru, mówię silveru, a nie golda. Ale to jest...
Nie sprzedawaj srebra, bo ona będzie... O Boże, co za...
Ale to przecież można przerobić.
Tak, tak. I będziemy zdobywać.
Co ja robię teraz tu?
Musimy kupić trochę... <clears throat> Musimy kupić trochę czerwonych patyczków.
Po co ci <clears throat> Po co ci?
Dynamit. Bo musimy się wybrać. Pamiętasz, gdzie by był jakiś mechanizm albo coś w ten deseń? A mamy jakąś kładkę w domu?
Nie, nic nie robisz. Nie. Znaczy no u góry jest jedynie ten, taka platforma.
Jedną potrzebujemy, tą kładkę, która, wiesz, wskazuje, gdzie są mechanizmy. Ewentualnie mamy chyba tą babkę już z dungeonu.
Nie wiem, która to jest ta, co daje ten.
Ta w lateksie co chodzi, ze skrzydełkami jest. O właśnie tą.
Katie. A no, tu są pułapki i tak dalej.
Kup jedną kładkę, jak możesz.
Kładka to jest które to?
No to na dole takie Red Pressure Plate.
Aha, dobra, to czekaj, to idę po tego golda.
50 silveru kosztuje.
Aha, dobra, to silver slab. Mam cię.
60 copper. Jesus Christ. Kupiłeś? To daj mi.
Nie no, teraz dopiero czekaj, już kupię. Jaki chcesz?
Ewentualnie kup dwie, obojętnie jaką.
Czerwony. I masz jeden, bo wziąłem tylko 50 golda, a czyli tego, silveru.
Okej, to się nam przyda, ponieważ musimy się wybrać na dół. I najlepiej, żebyś miał to aktywne, ponieważ jak będziesz chodził z tym i będziesz miał to aktywne w ekwipunku, to będziesz widział wszystkie przewody.
To czekaj, to ja sobie też jeszcze kupię. Ale to muszę golda sprzedawać. No Jezu.
No.
To czekaj, au, au, au.
Dobra, ja lecę w dół. O, zombie! Zombie za mną leci! Zboczeniec zombie za mną leci.
Mam grubego laga na kompie. O, już nie. Albo i dalej.
Dobra, ja lecę w dół dalej, muszę zobaczyć, gdzie coś może być jakieś coś, ale aczkolwiek nie wiem, czy to znajdziemy. Pamiętasz, czy na dole mamy jakąś wodę wylaną? Bo ja naprawdę nic tu nie pamiętam, co żeśmy robili.
Oprócz tego, co pamiętam, że mi tam... <laughs> Oprócz tego, że...
4200 damage'a, okej. Kto to zabudował?
Nie wiem, ja tam nie było żadnej wody nigdy, ale <laughs> po drugie tam mi robiłeś tą pułapkę, czy to postawiłeś mi tego dirta tam.
Och god. Dobra, lecę jeszcze raz.
A czekaj, nie mam miejsca w eku, nie biorę tego.
O Boże.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Leć na dół i zabezpiecz jakoś ten... <laughs> Jednak pułapka zadziałała. <laughs> Ej, to miała być pułapka na ciebie, sam się nią zabiłem.
Nie no. Weź to zniszcz.
No wiem, właśnie idę pomalutku. Dobra, można lecieć.
What?
<clears throat> Nie pamiętam, żebyśmy kupowali Rocket Booty.
Ja pamiętam, ale nie, ja nawet znalazłem, ale mam spadając 25 FPS-ów i tak mi klatkuje, że wow, wow, się.
4200. No właśnie mi też przecina od czasu do czasu, bo jeszcze robię tego streama.
No.
Zombie tam leciał i dlatego przyhamowałem. Już panika, że kurna się zabija o coś. <laughs> I się zabił. Co za debil. Murzyn, patrz pod nogi jak lecisz. Ale krzyk piękny, nie powiem. Aczkolwiek nie wiem, czy my tu coś cholera znajdziemy przy naszym szczęściu. Dobra, ja lecę do góry.
Weź to troszeczkę jeszcze.
Właśnie, ludzie pisali, że ty możesz połączyć Rocket Booty z czymś tam w Tinker Workshop, coś tam. O, mam mechanizm.
Gdzie jest ta gdzie ta kładka była? Tu gdzieś? Tu? Tu? Teraz? Teraz? Czekaj. Nie?
No już.
Nie? Nie?
Już hamuj, już hamuj.
Kurde! <laughs> 80!
Mówię, już hamuj, to ty nie.
Chciałem się grappling hookiem złapać.
No, nie słuchasz ludzi, a powinieneś. Ja ci dobrze radzę, dobrze ci tu chcę pomóc. Weź ten telefon, bo ci zajebie.
Teraz nie zginę.
Tak, tak. Szukaj mechanizmów, bo na razie znalazłem jeden, który się nam do niczego nie przyda. Szlag by to wziął.
Iwan, posuń się.
Co ty chcesz od Iwana? Zostaw Iwana w spokoju.
<laughs> Nie, filmik mi się przypomniał.
Który?
No było coś tam, Iwan, posuń się, a on taki był nawalony i coś tam, ten, niech wypierdalają po chleb. <laughs>
Okej.
O!
O, grzyb zleciał.
Nie wiem po co, ale zbieram.
No właśnie widzę, że nie wiesz po co, ale zbierasz. Weź tą kładkę w końcu, trollu.
Którą kładkę?
No tą, którą kupiłeś.
Nie kupiłem. Ty, ja tobie ją dałem.
Mówiłem, żebyś kupił dwie. Bo ty będziesz szukał w drugim kierunku, nie?
Co jest? Co jest? Ja nie mam grappling hooka! Lol.
Okej.
Jednak go zostawiłem w domu. Fuck. Zostaw mnie! <laughs>
Dobrze, to teraz sobie kup tą zakichaną kładkę.
Wiem, ale to gdzie jest mój grappling hook?
Nie wiem, pewnie gdzieś go dropnąłeś niechcący. Znając ciebie, ty wszystko zacząłeś klikać na klawiaturze, żeby się nie zabić.
Chyba włożyłem to do tej skrzynki albo do skarbonki. Jest jeden grey, Boże, była jedna kładka.
No jednak kupiłeś, tak?
No wcześniej już była. No idź, nie chcę od ciebie, tylko od skarbonki. No.
Ej, zabiłem trolla jednego brzydkiego.
Aha.
Zdychaj.
Już wiem czemu. Wszystko mi się zdepozytowało. Czyli to...
Ała!
O.
Andrzej! Andrzej!
<laughs>
Andrzej! Nie, ej, ty być cicho. Dobra, ja lecę do domu, bo nie ma sensu się tak plątać, bo nie widzę tam żadnych tych takich dodatkowych. Jak zamontujesz coś, kurna, po drodze, to ci normalnie jebnę.
Nie.
O Boże, jak mi przycięło.
I właśnie, co, bo ja mam tak, bo ja mam te buty zwykłe od Hermesa i jeszcze te jakieś Armored Rocket Boots, więc...
No, możesz je połączyć.
A to jak? U kogo?
Jak kupowałeś ten czerwony stolik, to w tym stoliku masz połączyć.
Aha.
Przynajmniej tak mi ludzie powiedzieli i tak pisali w komentarzach, więc ja ich słucham, bo zapewne mają rację.
Czekaj, to jest
Czekaj, tu był jakiś mechanizm, kurwa.
czerwony stolik, what the fuck?
No bo nie chce mi się tego montować samemu, kurna. Bo tam nie będzie chyba bloków tych do montowania. Czekaj, tu jest jeszcze jeden mechanizm. Szlak. Zdupiać mi stąd wszystko.
Ja to zaraz coś...
Za totalny shit.
Dobra, wiem, przeniosę sobie to do Ekutu.
Dobra, tu mam jeszcze jedną płytkę naciskową, ale <clears throat> to mi nic nie daje.
Potrzebujemy, żeby to było w pionie.
O jest, dobra, dziękuję wam.
Andrzeje! Holender, Andrzeje wredne.
Haha, i mam miejsce, haha, ha.
Jakie znowu miejsce?
No, no, no.
Na Pandemonium?
Jest.
Holy shit, jaką miałem przycinę. Nie wiem, co się stało.
No ale coś strasznie dziwnie ta Terraria chodzi mi teraz. Nie, że przez nagrywanie, nawet przed nagrywaniem. Kuźwa, zabiję cię.
Okej, tu są... No co żeś znowu zrobił? Murzyn, co się dzisiaj z tobą dzieje?
Znowu ta kładka tam była.
Niemożliwe. Jaka znowu kładka?
Nie wierzę.
Oj, murzynałkę, murzynałkę, co się dzisiaj z tobą dzieje? To ja już naprawdę nie wiem. Dobra, postaram się tu gdzieś jakoś przejść. Dobra, tu coś jest.
Muszę to wyczuć. O, a ja już mam te... O, to ja mam te lepsze buciki z tą chmurką taką bardziej jakby. Chciałabyś takie.
Holender. No leć, trollu.
Lecę.
Gorzej, bo tych mechanizmów nie widać, jak one nie są rozświetlone. No siema.
O, coś spadło. Mushroom.
Tak właśnie patrzę, czy są tu gdzieś jakieś tunele, po których można byłoby połazić i poszukać ewentualnie. Aczkolwiek nie widzę tego nigdzie.
Co tu jest? Nic.
Woda?
O nie.
Niemożliwe, nie?
<laughs> Ból, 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 ból.
O!
No puść, puść. No. Aha.
Kurna, zbierz tą kładkę.
Cik. Cik. Cik.
Murzynku, musimy się wybrać chyba gdzieś dalej.
Tak? To się wybieramy, tylko że tu coś jest ciekawego, ale to jest chyba tylko silver. <laughs>
To nic ciekawego. Dobrze, idziemy na lewo czy na prawo? Możesz się zdecydować.
Na lewo jest dungeon, na prawo był nasz ten... Jak to się zwało?
Nie wiem.
Wiesz, tylko nie chcesz powiedzieć. No, meteor to.
A, meteoryt. Meteorytów to jest całkiem spoko. Dużo i dużo i w ogóle nie są nam już potrzebne. Dobra, więc tak, musimy znaleźć jakąś jaskinię. Ale wcześniej zabijmy królika. Musimy znaleźć jaskinię, żeby tam odszukać jakiś mechanizm. Przeważnie są jakieś gdzieś zapadnie albo coś w ten deseń. Wiesz o co kaman, nie?
Mhm.
Kurna, że wcześniej tego błędu nie poznałem, to byśmy mieli już dawno kupę kasy. Ludzie nas za to będą hejcić i niektórzy będą nas kochać.
A ile za skrzynkę się złotą dostaje?
Jeden gold?
<gasps>
No nie?
Lol.
<laughs> No właśnie.
A to się w sekundę właściwie szybko da się zdobyć tam ileś tych skrzynek, nie?
No, jeżeli się robi w tym, na multiplayer, to troszkę wolniej idzie, ale ogólnie tak jest szybko, bo można się dorobić bardzo ładnie. Dobra, znalazłem jakąś jaskinię. Ja tu trochę połażę i poeksplorowywuję.
Fuck. <laughs> Ja tylko czekam na ten update, aż będzie można normalnie chodzić po tych pojedynczych... O fuck, po tych pojedynczych blokach.
No ej, to będzie po prostu fenomenalne, bo bloki będą ścięte wtedy. Nie wiem, czy to zauważyłeś, ale wtedy będą skośne.
Wiem, widziałem takie, no.
Holender, żeby to był inny świat, to bym już dawno znalazł coś, a teraz kurna... Czekaj, tu jest kolejny... O, Jesus. Chyba że kupilibyśmy te klucze, tylko nie wiem, po ile one chodzą i moglibyśmy sami zmontować, ale z drugiej strony potrzebujemy tak czy siak bloki. Te mechaniczne, które znikają, a ich się chyba nie da zakupić.
Nie wiem, o które ci chodzi.
Dobra, mam. Fuck jest, mam. Okej, dobra.
Idę, biegnę.
Dobra, git. Tam znajdziesz takie duże wejście. Także wbijaj tam do środka.
What? To nie tu. Złoty slime, what the fuck.
Przy okazji będziemy grzybki sobie zbierać świecące. Dobra, przygotujmy trochę ten mechanizm tutaj. Skocz do domu po dwie skrzynie, będzie łatwiej.
A ci dupna, już dopiero co sobie wbiłem tutaj do ciebie. Czekaj, to zobaczę, co tu masz.
No siema.
O, oj, oj, chyba szybciej zginę niż tam dojdę do domu. Zabij go. Dobra.
Co ty, kurna? Nie topisz miał cię zabić.
Mhm, 43 życia mam tylko.
Dobra, więc tak, tutaj mamy cały ten mechanizm i to musimy sobie jakoś ładnie to ustawić. Tylko nie wiem, jak to będzie działać tutaj, kurna, na
Stop klatka i tak. Dwie złote skrzynie mówisz?
multi.
Mamy dwie skrzynie puste tam na dole, czy nie? Pusta i pusta. Pusta, pusta.
Dobra. I teraz musimy sobie tutaj zamontować jeden mechanizm czerwony, który jak będziemy naciskać, to będzie znikał.
Puta madre.
Pięknie.
No nie.
Teraz potrzebujemy skrzynię.
Idę.
No. Nie mam nic żelaza, żeby nawet jedną skraftować, trudno się mówi. Ale za to będzie to ładnie śmigać. Ale mam żelazo tutaj.
Ja już dzienny.
Hych, hych. Zbiorę sobie, zanim tu dojdziesz.
No to nie rób tych skrzynek. Nie rób tych skrzynek, bo i ten noszę dwie.
2 złote?
Aha.
Pięknie, pięknie, pięknie. A będziemy mieć hajsu? Jak lodu.
Biegnę. Takiego.
Ale i tak musimy się na hard mode lepiej przygotować.
No raczej, ja na bank nie będę na hardmodzie biegał z tym złotym mieczem. <laughs> Nawet z tym, co ty masz teraz.
No co ty, kurwa, przecież to jest całkowicie nieopłacalne. Dobra, przerobimy sobie troszeczkę iron barów.
My byśmy nawet tej ściany nie zabili, tu co teraz mamy.
Ała, what the fuck. Pierdzielone, kurna, nietoperzyki. Dobrze, czy ja tu sobie mogę coś skraftować bez... A, nie mogę. Pcha. Dobra, silt mogę wypieprzyć. Spajki mogę zostawić, tylko mnie ranią. I chyba tyle. Wiesz co?
Proszę mi zostawić? No co?
Zrobię tu małe zamieszanie.
<laughs> A rób?
Jep.
Ile wlezie?
Pięknie.
Pięknie, wiem. Kontestant wygrany. Ej, zdychajcie, trolle. Wiesz co, ja tu trochę porozświetlam. Połóż tam jedną skrzynię. Tam u góry, wiesz gdzie?
Nie wiem gdzie, ale no.
No, o tutaj. Jedną skrzynię tu połóż. O, pięknie. I teraz do skrzyni pasuje wrzucić...
Skrzynie.
Nie, cokolwiek, jakiekolwiek bloki. I teraz patrz.
<laughs> Muszą być bloki?
O, gdy teraz to będziemy robić, ta skrzynia nie powinna zniknąć. O.
Już mam 3, 4,
No i teraz mogę sobie skakać.
5.
Ewentualnie mogę to niszczyć. Czekaj sekundkę. Przerobimy trochę ten mechanizm i zamontujemy... Czekaj. Zamontujemy tutaj skrzynię. I połóż przy ściance skrzynię. <clears throat> No. O, pięknie. I teraz, gdy będziemy to rozbijać,
O!
dubluje się nam z dwóch skrzyń. Nie, to nie zawsze działa na serwerach, kurna, więc lepiej sobie czasami poskakać. I w ten sposób narobimy sobie hajsu. Hyhych.
A jeszcze szybciej może by ci zbierało, gdybym ci dał tego hammera z meteorytu. Zobacz.
Nie, bo ja nie widzę w ogóle tych skrzyń teraz.
Aha. To daj go.
Czekaj, bo mam pomysł. Jeżeli bym spróbował tutaj place'nąć. Aha, dobra, już chyba widzę błąd, gdzie zrobiłem. O, teraz widzę. Hehe. Który ty dałeś mi ten hammer?
Meteorytowy, no. Ten taki, no.
Bo mam jeszcze złoty. I teraz gdybym...
Nie.
O! Z trzech skrzyń teraz nam zbiera.
Lol. Jak szybko jeszcze. A zrobię jeszcze więcej.
Czekaj, masz pusty eku?
No praktycznie tak.
Dobra, to ja za chwilkę będę miał... O. No, widzisz, co się dzieje.
16.
Tylko nie stój tam, bo...
47.
Aha, dobra, zbierasz.
O, zlagowało mi wszystko. O, 0 FPS-u miałem. 90, 99, 105, 111, 140, 120.
No i po trzy skrzynie będzie nam teraz <laughs> kopiowało. W ten sposób można zrobić kupę, kupę hajsu. Także jedno z najlepszych rozwiązań. Także ludzie, jeżeli chcielibyście, to musicie znaleźć sobie taki mechanizm, że będzie na wprost leciał właśnie ten cały obwód elektryczny. Położyć jeden z tych bloków, który jest u góry zamontowany i później poustawiać skrzynię. Jeżeli gracie na solo, to nie macie z tego problemu, ponieważ można znaleźć jeden punkt, gdzie będzie wam dawał około 50 skrzyń na sekundę.
Dawaj jeszcze.
Także ja to pokazywałem na którymś live'ie, możecie sobie to odszukać tam z cheatowaniem, ale wątpię, żebyście to znaleźli.
Jakie cheatów nie wierzę. LOL!
Melon, ja widzę, że jestem naleśnikiem, ty się uspokój. Dobra, teraz patrzę. Czekaj, oddam ci ten hammer, weź go sobie.
Dawaj.
No dobrze, zebrałeś. I przy okazji sobie jeszcze sam dorobię trochę skrzyni. O, widzę, że ty zbierasz dwie, ja zbieram jedną.
No.
Ale okej, będziemy mieć za to piękne, ładne wyposażenie w skrzyń. Także sobie trochę rozłożymy w domu i myślę, że resztę sobie dokupimy jakieś śmieci.
No już mam 4 staki.
Okej.
<laughs> O 99.
Tak patrzę, co tu jeszcze można skasować, ale chyba nic. I wybierzemy się do dungeonu, musimy więcej kości poszukać.
Okej.
Może być?
Mhm. No ja sobie kasuję też niektóre rzeczy stąd sobie zostawię, to mogę usunąć.
Iwan, za creepera możesz jak najbardziej timeoutować. Jak będą się naprzykrzać, to dawaj im od razu bany i się nie przejmuj ludźmi.
Ty, 236 pokazuje mi 240.
Dobra, lecimy z powrotem?
<laughs> Jest. No to mogliśmy sobie zostawić przy domku.
No to... Co takiego?
No to tą farmę całą, a nie tak daleko.
To można przenieść bez problemu, tylko nie mamy klucza.
Aha.
A jak będziemy mieć klucz, to sobie możemy to zbudować i wtedy będzie świetnie działało. Ewentualnie można było zrobić podwójną i byśmy najwyżej z 6 skrzyń sobie jechali, bo one powinny znikać co jakiś czas.
Dobra, cicho, sprzedaj to.
O, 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 o.
I w domku mam takie lagi, a na zewnątrz nie. What the fuck. Sprzedajmy tyle skrzyń. Ja dostałem, no, za 99 dostaję 10 golda.
W domku masz lagi, tak? O Boże, ja też. No, 10 tylko?
Mhm.
Okej. Dobra, ja tu trochę skrzyń porozkładam.
20, 30, 40, 50.
To byśmy mieli...
Zostawiłem 98 skrzyniek na razie.
O Boże, jak mi zaczęło ciąć. Ile zostawiłeś?
98.
To nie, ja tutaj włożę 10 skrzyń do tej, w razie czego.
Au, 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 au. Boże, straszne to jest. Gdzie jest ten Andrzej?
What the fuck? Rozbiłem coś.
Shop. To sprzedaje 98 skrzyń.
Sprzedaj.
59 golda mamy. <laughs> Idę to do skarbonki.
Ja mam 32.
Skarbonka.
Skarbonka, skarbonka, skarbonki. Dobra, co my tu jeszcze potrzebujemy? Teraz bym chciał troszeczkę sobie dynamitów nakupić, ponieważ chcę pozbierać trochę więcej rzeczy.
Nie.
A w dungeonie będziemy mogli rozsadzać bloki, czy nie bardzo?
Nie, dynamitem nie. Blok dungeonu się nie da.
Szlak. Szlak.
No.
Dobra, w każdym razie kupiłem sobie trochę dynamitu. To jest Hellstone. O właśnie, ty! Może byśmy...
Ja mam też nie Hellstone'a, tylko meteoryt mam.
Chodź do piekła.
Z meteorytu.
Chodź do piekła. Tylko czekaj, zostawię sobie trochę śmieci.
No Jezu.
Quick stack, co tylko by się dało, żeby zestakować. Tutaj quick stack.
Lagi raus, lagi raus, proszę lagi raus.
Quick stack.
Poszły won.
Poukładaj sobie chociaż EQ, zanim wyruszyłeś do piekła.
Tak.
Okej.
Niepotrzebne rzeczy sobie usuwałem.
Dobra, to mam, to mam, to mam. Rybkę zostawimy, bo mi jest niepotrzebna. To sobie zostawię.
O, pff.
Brawo.
Nie wyrobiłem się.
I to sobie zostawię.
Cały murzynek.
Tam już jest tak dużo, znaczy tych grobów naszych, że...
Dobra, bomba, bomba. To mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne. Ty na spokojnie podejdź do tematu, panie. Na spokojnie. To sobie zostawimy. Tego nie potrzebuję. Dobrze było, żeby zbierał pajęczynę tak samo. Nie wiem, skąd mam green bricki, Holender.
No, to zbierałem i usunąłem przed chwilą 50 tam parę, ale co?
A green bricki przypadkiem nie zbieraliśmy koło Andrzeja Dużego?
Green to te zielone i to one są ten... Bardziej chyba w tym. Lol, czy gdzie one były zielone bloki? Jak czerwone są w...
A nie, tego, nie, u Andrzeja, u góry przecież ten główny budynek jest zielony. Nie pamiętasz?
Nie.
No, jak się idzie, one nie są czerwone chyba wszystkie. Zielone też się tam pojawiają.
Może.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Kurw! Zawsze zapominam tu podskoczyć, Holender.
Lawa, fuck, fuck, what the fuck.
Szlak by to wziął. Wiesz, że tu leży cała masa hajsu? Ja najpierw pierwszy lecę,
Leć pierwszy, ja zginąłem, się spaliłem.
bo połowa hajsu mojego tam leży. A druga połowa jest twoja, na dole.
No ale tam miałem silver tylko.
Tylko? Aha, bo zostawię sobie w tym.
Mhm.
Okej. Dobra, to mijaliśmy.
Co ty myślisz, że ja będę brał 50 ponad golda ze sobą? Co ty? Ej, to jeszcze nie tu. Też będę wiedział. Ha, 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 bo ty pierwszy zginiesz? O, czyli już 300 metrów i mam powoli uważać.
Już hamuj.
100.
Yo.
Dzień dobry. Gdzie mieliśmy to zejście takie główne do tędy, nie? Na lewo.
Nie wiem, bo mam ciemno, kurwa, jak cholera.
Czekaj, tu na lewo, tu do góry. No, coś tak kojarzę. Aha.
Tamtędy?
Aha.
Dobrze, ty to wszystko pamiętasz, bo ja już w ogóle nie pamiętam. Dobra.
No i tu w dół. O shit, o shit.
Biegnę za tobą. Za tobą biegnę. Gorzej, bo...
Andrzej.
Nie, mam jakieś... A, szlak grzybki miałem przed jednego.
No chodź tu.
Kuźwa.
Tu masz hamować jak coś.
Whamowałem. Słyszę glizdę Andrzeja.
Tu, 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 tu. O ty!
Glizda Andrzeju, nie atakuj nas. Pięknie. Widziałeś profesjonalne zajście?
I pigło. O shit, o shit, o shit.
No dzień dobry chyba.
Tylko żeby nie leciało ten właśnie Andrzej z laleczką, nie bo...
O Boże, nie! Czyż my tu zginiemy wtedy, kurna, od razu, jak tylko się Wall of Flesh pojawi.
Szybko, szybko, szybko. O, dobra, jest.
Boże, Widows. Pozbierajmy sobie troszeczkę rzeczy. Może tych brików byśmy sobie pozbierali, co?
Hellfire Arrow. Można zbierać, tylko na razie ja bym sobie tak fucking mam laga.
No i nic nowego nie powiedziałeś.